Stój! Co jest? Widzisz to, co ja? Tak, pączki! Nie, diamenty! Diamenty? Tak, diamenty! Tak, dużo policji. Schowajmy się!
Jason, pracujemy już dziesięć minut. Zróbmy sobie przerwę. No chodź.
Co byś zjadł?
Jak myślisz? Pączki!
Jasne, że pączki!
Najpierw schowajmy diamenty, okej? Dawaj, weź je.
Jeden.
Zielony.
Drugi, niebieski.
Niebieski.
Trzeci, czerwony.
No dobrze, ukryjmy je w jakimś niepozornym miejscu. Chodźmy. Dobra, ukryjmy je tutaj.
Dobrze.
W porządku? Zostaw tutaj.
Okej.
Zakopuj.
Jasne.
Nikt nie może znaleźć diamentów.
Nikt oprócz nas.
Raz. Dwa. Trzy. Dobra, nikt ich nie znajdzie.
Okej, chodźmy na pączki.
Chodźmy!
To nasza szansa. Dobra, chodźmy. Okej, zacznijmy kopać. Pospiesz się, człowieku. Mamy to. Okej, zmywamy się stąd. A? E, cześć.
Hej! Dawać! Łapać ich!
Ech, było tak blisko. Masz mnie. Idziesz do więzienia.
Do więzienia! Do więzienia! Dalej! Chodźcie, chłopaki!
Zamykamy was.
Nie! Wypuśćcie mnie!
Aaaa!
Nawet nie próbujcie się stąd wydostać!
Zasłużyliście sobie na to!
A, wypuśćcie nas! Wypuśćcie! Nigdy stąd nie wyjdziecie!
Tak, i zapomnijcie o diamentach!
Tak! Mm. Mm.
Posterunkowy, idę na lunch, okej?
Przyniesiesz pączki?
Nie, dziś zjemy trochę warzyw.
Ale ja chcę pączka!
Żadnych pączków. Potrzymaj proszę diamenty. Ostrożnie, dobrze?
Dobrze. Hej, hej, widzisz to? Hej, mam plan. Co? Mam was na oku! Hej, panie oficerze! Czego chcecie, panowie? Chcesz pączka? Okej, zróbmy przerwę na pączka. Okej, okej, to moja szansa. Okej, dzięki za pączki. Teraz mogę zjeść pączka. Masz klucz? Tak, mam. Mmm, pyszne. Mmm. Mm. Hej! Oddawać to! O nie, uciekli!
Hej, przyniosłem coś zdrowego na lunch.
Mój szef nie będzie zadowolony.
Co się dzieje? Czemu się smucisz?
Więźniowie uciekli!
O nie!
Mają też diamenty!
Nie martw się, mają fałszywe kamienie. To są prawdziwe diamenty. Ha! Mają fałszywki!
O tak! Piątka! Teraz pomyślmy, jak ich złapać.
Mam dobry pomysł, chodźmy. Teraz nam się nie wywiną.
Tak! Zgubiliśmy policję. Okej, zatrzymajmy się. Sprawdźmy diamenty. Co? Są fałszywe? A! Nie!
Okej. A oto mój genialny plan. Kładziesz tutaj diamenty i łapiesz złodziei w pułapkę.
Dobra!
Zrobione! Genialne!
Dobra, Jason, poczekajmy na złodziei.
Okej! Wracajmy po diamenty! Wracajmy do punktu wyjścia! Odzyskamy diamenty! Okej. Tam są! Chodźmy po nie!
Nie, nie!
Nie! Nie!
Mamy ich! Złapaliśmy ich, tak! Ha, ha, ha! Patrzcie!
Mamy was! Idziecie do więzienia! Idziecie do więzienia!
Tak, tym razem się nie wydostaniecie!
Tak! O nie, znowu nas złapali!
O nie, znowu nas złapali!
Nie proponuj mi więcej pączków!
Tak, macie co chcieliście!
Kochani, jesteśmy policjantami!
Będziemy strzec waszych diamentów, patrzcie! Dziś mamy monitoring!
Teraz nikt nie da rady ukraść diamentów, bo mamy monitoring!
No dobrze, zobaczmy co u naszych więźniów. Chodźmy.
Dobrze. Potrzebujemy dobrego planu, by się stąd wydostać. Co? Użyjmy drabiny! Dobra, do dzieła! Pospiesz się! Postaw tutaj! Obróć ją! Obróć! No obróć, obróć, obróć! Dobra, chodźmy! Ja pierwszy! Nie, ja! Puść mnie! Odejdź, przepuść mnie! Nie, ja pierwszy! Ja! Dobra, chodźmy razem. Jest naprawdę wysoko. Schodźmy! Jest czysto!
Okej, chodźmy do więźniów. Muszą gdzieś tu być. Tutaj dalej.
Chwileczkę!
Uciekają! Chodźmy! Wracać!
Chwila! Wydostają się po drabinie!
Co wy robicie? Złaźcie!
Schodzić!
Schodźcie z drabiny!
O nie, musimy się wydostać. Schodź, schodź!
Odsunąć się od krat. Dalej, odejdźcie. Zabieramy drabinę. Nie próbujcie tego więcej. Zostaniecie tu, w tym więzieniu. Na zawsze.
Nie! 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 Nie!
Nigdy stąd nie wyjdziecie. Nigdy!
Aaaa!
Zjedzmy po pączku.
Pomyślmy nad nowym planem. Mam pomysł!
Mam was na oku.
Chcemy zadzwonić! Tak, chcemy zadzwonić.
Zadzwonić? Tak, macie prawo do jednego telefonu. Za mną. No dobrze, macie minutę.
Chcielibyśmy zamówić pizzę. Dwie. Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Dobra, koniec czasu, wstawać. Idziemy. Wracacie do celi. Koniec telefonów na dziś. Do więzienia. I bez dzwonienia.
Dostawa pizzy? O, muszę sprawdzić.
Nie, czy nie trzeba sprawdzać. Panowie, wasza pizza. Dziękujemy.
Dziękujemy.
No, smacznego.
Hej, jesteśmy policjantami.
Ho, ho, ho.
Co my robimy za kratami?
Co? Co, policjanci za kratami? Przepraszam, proszę, wychodźcie. Co ja sobie myślałem? Panowie, przepraszam.
To był miły kurs.
Chwileczkę. Diamenty! Zdobądźmy trochę diamentów. Ale za mnie babcia!
Sprawdźmy podgląd z kamery.
Hej, co się dzieje?
Staruszka kradnie diamenty.
Co?
Dawaj, idziemy!
Tak, wydostaliśmy się! Teraz możemy ukraść diamenty! Chodźmy po nie.
Dalej, chodź! Zatrzymaj staruszkę!
Mam diamenty! Chwileczkę. Staruszka ma diamenty? Co? Odbierzmy jej! Oddawaj diamenty! Oddawaj! Dawaj, dawaj! Pójdziesz do paki, paniusiu! Do więzienia!
Halo, musimy ich złapać. Dalej, tędy. Złapiemy was. Dorwiemy was! O, czekaj, spóźniliśmy się. Złapali ją.
Tak, złapaliśmy staruszkę.
O mój Boże, dziękujemy bardzo.
Tak, spóźniliście się, nudziarze. Tak, nudziarze.
Wow, panowie, bardzo przepraszamy. Może powinniście wstąpić do policji.
Brzmi jak dobry plan. Tak, dlaczego nie?
Okej, zaprowadźmy ją do więzienia. Dzięki panowie, dobra robota. Ha, ha, ha. Ej, co jest? Co jest? Ej, coś tu się dzieje! Wypuśćcie mnie! Nie! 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 O, tidak!
Hei, lepaskan kami! Lepaskan! Hei, apa yang kalian lakukan? Lepaskan kami!
Oh, tidak!
Kochani, jesteśmy policjantami.
Będziemy strzec waszych diamentów, patrzcie!
Dziś mamy monitoring.
Teraz nikt nie da rady ukraść diamentów, bo mamy monitoring.
No dobrze, zobaczmy co u naszych więźniów. Chodźmy.
Dobrze. Nie! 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 Potrzebujemy dobrego planu, by się stąd wydostać. Co? Użyjmy drabiny! Dobra, do dzieła! Pospiesz się! Postaw tutaj! Obróć ją! Obróć! No obróć, obróć, obróć! Dobra, chodźmy! Ja pierwszy! Nie, ja! Puść mnie! Odejdź, przepuść mnie! Nie, ja pierwszy! Ja! Dobra, chodźmy razem! Jest naprawdę wysoko! Schodźmy! Jest czysto!
Okej, chodźmy do więźniów. Muszą gdzieś tu być. Tutaj dalej.
Chwileczkę!
Uciekają! Chodźmy! Wracać!
Chwila! Wydostają się po drabinie!
Co wy robicie? Złaźcie!
Schodzić!
Schodźcie z drabiny!
O nie, musimy się wydostać! Schodź, schodź!
Odsunąć się od krat. Dalej. Odejdźcie. Zabieramy drabinę. Nie próbujcie tego więcej. Zostaniecie tu, w tym więzieniu. Na zawsze!
Nie! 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 Nie!
Nigdy stąd nie wyjdziecie! Nigdy!
Aaaa!
Zjedzmy po pączku.
Pomyślmy nad nowym planem. Mam pomysł!
Mam was na oku.
Chcemy zadzwonić! Tak, chcemy zadzwonić.
Zadzwonić? Tak, macie prawo do jednego telefonu. Za mną. No dobrze, macie minutę.
Chcielibyśmy zamówić pizzę. Dwie. Jeśli wiesz, co mam na myśli.
Dobra, koniec czasu, wstawać. Idziemy. Wracacie do celi. Koniec telefonów na dziś. Do więzienia. I bez dzwonienia.
Dostawa pizzy? O, muszę sprawdzić.
Nie, czy nie trzeba sprawdzać. Panowie, wasza pizza. Dziękujemy.
Dziękujemy.
No, smacznego.
Hej, jesteśmy policjantami.
Ho, ho, ho.
Co my robimy za kratami?
Co? Co, policjanci za kratami? Przepraszam, proszę, wychodźcie. Co ja sobie myślałem? Panowie, przepraszam.
To był miły kurs. Chwileczkę. Diamenty! Zdobądźmy trochę diamentów. Ale za mnie babcia!